Hej, cześć i czołem na wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej serii na moim kanale Iniemamocni. Zaczynamy bez pierdzielenia chwilowego nawet.
No to ruszajmy z koksem!
Dobra, robimy tutaj jeszcze raz. Eee, generalnie trzeba było tu się trochę namęczyć, bo takie głupi, głupie coś jak utworzenie folderu. Gra nie chciała sama utworzyć folderu, gdzie będzie zapisywała grę, no i problem był, więc musiałem to zrobić sam, no ale już jest gites. Gra oczywiście na podstawie filmu z dwa tysiące czwartego roku, filmu pełnometrażowego, animowanego zresztą, utworzonego nie przez kogo innego jak przez Disney i, i studio Pixar.
Uwaga kierowcy, jednostki policji.
Stroje, zanim oni jeszcze tam się w ogóle potem, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. Jeżeli oglądacie, jeżeli nie, to potem się dowiecie. Ale te stare stroje yy, rodziny Iniemamocnych są, znaczy Niemamocnego, taty Niemamocnego jest biedny dosyć, szczerze powiedziawszy. Nie pamiętam, jakie jest sterowanie, więc ewentualnie zaraz będę je poznawał. A instrukcję to bieda. Niestety nie mam. Gdzieś mi zaginęła jak gdyby.
Yo, na co czekasz? <laughs> No tak, nie wiesz co zrobić, nie gorączkuj się. Wciśnij ten przycisk, aby skoczyć.
Dobrze.
Im dłużej trzymasz przycisk, tym wyżej skaczesz. Łapiesz?
Łapię. Eee...
Wciśnij ten przycisk, aby włączyć swoje ciosy.
A masz. Trochę słabo się steruje na razie.
Nareszcie!
Szczerze powiedziawszy, ale...
Dużo mówisz, jak na mima. Gdzie twój szef, Bom Voyage?
Bieda troszkę. O! A masz. Ała!
Od lat tak się dobrze nie bawiłem.
Gra wyprodukowana przez T H Q, jakby ktoś nie wiedział. Bon Voyage, więcej was.
Stra!
W ogóle ta, ten gang tutaj tych Francuzów ee, nieco mi przypomina tak jakby scenę z Taxi, z drugiej części bodajże, albo z trzeciej, e, gdzie właśnie też taka banda była. O, bombka zaraz wybuchnie. Będziemy mieli przejście przynajmniej. To jest idealnie dla nas wszystko zrobione.
Kiedy będziesz mieć mało energii, nie pękaj, po prostu podnieś apteczkę.
Dzięki. Na razie nie mam z tym problemu. Jakoś za bardzo.
Hmm, nie wiedziałem, że mimowie są tacy gadatliwi.
O, siema.
Wow, ile was tu? E.
Ekstra!
No ej. Takie specjalne komposy sobie się przydało nauczyć.
Tak się dobrze nie bawiłem.
Byłoby fajnie. Ale dobra, już nie jest źle. Udało mi się pokonać tylu mimów. Ale mu dokopałem. Ha! Tutaj coś jest. Jakaś apteczka? Z energią związana. A tam jest jeszcze jedna. Ała.
Dobra jest!
Okej. Kolejna apteczka. Z tą kamerą to będę musiał się jeszcze pobawić nieco. Chyba tutaj trzeba przywalić. F.
Podnieś to i usuń z drogi.
F. Aha. F. Naciskaj F. Aha, dobra. Dobra. Wyrzuciłem.
Wybij się i przeskocz nad szczeliną za pomocą tego!
O, nie wyszło. Nie wyszło. Dobra, jeszcze raz. No nie, to jest zapis. Ajajajaj. Bieda trochę, bieda. Ale przynajmniej wyłączanie praktycznie zrobiło to już, więc jest okej. No jedyny fakt to jest teraz taki, że muszę nauczyć się robić ten nie ma skok.
Skończę z tobą, terrorysto jeden!
E, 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 e.
Ekstra!
Ciężka ta gra. Nie powiem, że jak dla siedmiolatków jest dosyć ciężka.
Boli.
Tak mi się zdaje przynajmniej. Bo to jest właśnie gra od siódmego roku życia.
Jazda!
Więc dla mnie jest nieco ciężko, więc dla siedmiolatka chyba też powinna być. Powinna, ale nie musi. Dobra. Daliśmy radę, wykopaliśmy wszystkich. Teraz tutaj F.
Podnieś to i usuń z drogi.
Pyk. Naciśnij i
Wybij się i przeskocz nad szczeliną za pomocą tego!
A, to takie coś. Ale bajer. Ucieka ten Bom Voyage cały. O, jest Frosty Man.
Załatwmy go, Pop!
Jak on się tam nazywał? Eee... A, a, a. Dobra, kolejni frajerzy. A ja tu jestem od bicia tylko, co nie?
Dokopaliśmy.
Ale jazda!
Tu przez hordy wrogów się będziemy przebijać pewnie jeszcze.
Ekstra!
Chociaż mi się to podoba.
Zniszcz źródło tych laserów, aby je wyłączyć.
Dobra. Jesteśmy akurat nie po stronie tej, której trzeba. Dziwnym przypadkiem. Dobra.
Wiesz co? Jeśli musisz, możesz podnosić różne rzeczy i nimi rzucać.
Daj.
Wciśnij ten przycisk, aby chwytać sprzęty, które są obok ciebie.
U. Tak jest, trafiłem. Minimalnie, bo minimalnie, ale dała radę. Dosyć fajnie to tutaj działa. Może to zdemoluję, tak?
Jestem przebojowy, do działania gotowy. Łap!
No. Uuu, panie granat. Elektryczny zresztą. To skąd to...
Pamiętasz, co mówiłem o rzucaniu przedmiotami?
<laughs>
Spróbuj tego samego z tymi wrednymi gościami.
Nie macie dokąd wiać.
F.
Eee.
Dobrze, jeszcze jednego mi dacie? Chodź. Chodź. No, chodź tu.
Dziesiątkę!
O, jeszcze nawet celownik był. Bardzo fajnie. A tu trzeba wyskoczyć? Tak jest. Wyskoczyłem.
Wspinaj się w górę po tych rurach!
Dobra, spokojnie.
Wspinaj się, gościu, wspinaj! Kiedy wisisz, możesz skoczyć w górę albo przesuwać się w lewo lub w prawo.
Dobra, dokopałem gościowi. Kurde. Mogę tak skoczyć?
Hmm, nie wiedziałem, że mimowie są tacy gadatliwi.
Kurde. Co mam teraz zrobić?
Hmm, pokrzywa się narażają.
Wow. Ale przypał. Dobra. <laughs> Jeszcze raz.
Wspinaj się w górę po tych rurach!
Mam pewien plan. Aczkolwiek nie wiem, czy wypali.
Wspinaj się, gościu, wspinaj! Kiedy wisisz, możesz skoczyć w górę albo przesuwać się w lewo lub w prawo.
Chodź, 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 chodź. F.
Eee.
What the? Dobra.
Hmm, dlaczego raz nie może być łatwo?
To tutaj miałem iść, czy tutaj się teraz wróciłem do punktu wyjścia?
O! O, o, o! Czekajcie, zaraz spróbuję go złapać.
Mam cię. Dziesiątkę.
Kurde. Dobra, chciałem go rozwalić inaczej, ale tak też może być. Siedzimy tutaj małą rozróbkę. Weź się tak do siebie, że tak powiem. Ale was tutaj jest, Jezus! Ale to się nazywa rzeź. O, panie!
Boli cię, co?
Co was tu tylu było? To było, to prawda, <laughs> ale żeście przegrali. Dziadka.
Uważaj na ten helikopter!
Bonjour, monsieur Iniemamocny. A może spróbuje pan tego?
Dzięki temu dostaniesz się na drugą stronę.
No.
Au revoir!
Au revoir.
Fajnie.
O no!
Dobra, zwiałem jakoś mu, chociaż nie, nie do końca.
Znajdź jakąś osłonę!
Kryć się! On strzela. A to jest buła. Ła!
A może spróbuje pan tego?
No. Demet!
Pokaż temu czemuś, kto tu rządzi!
Bon appetit!
Tak jest. Tak jest. No gnoju. Czemu uniknąłeś tego? Chciałem cię zniszczyć.
Wszyscy tylko żądają, żebym ratował świat. A gdzie podziękowania?
Nie ma.
W samą porę.
Dobrze jest. Siup. Kolejni Francuzi.
Łap za bomby i odrzuć je w stronę przeciwników.
Nie muszę. Pobawię się z nimi normalnie. Odskakuję. Ło, prawie mi spadł. Ale mistrz mi.
Fajnie.
Dobra, zabiłem wszystkich. Wow. Tutaj się jeden dziadek schował.
Hmm, pokrzywa się należy.
Dobra. Skończyłem i z nim. Patrzcie, kolejni.
Latają? Nie żartuj! Zaaplikuj im ich własne lekarstwo!
Dobrze. Spokojnie, tylko niech ktoś wystrzeli. No.
Hmm, nie wiedziałem, że mimowie są tacy gadatliwi. Super!
Jeden. No.
Hmm, można to wykorzystać.
Drugi. Nie, nie, nie. Dawać, dawać. Który to taki cwany jeszcze wystrzeli?
No.
Super!
Aha, bo ona nie może być...
Mm, można to wykorzystać.
Ona musi na zielono świecić, jeżeli chce ją złapać. Rozumiem.
Super!
Bum.
Boom!
Wygrałem. A Frosty Man co robi? Znowu i nie ma skok? Chciałem go wykonać już, no to o co wam chodzi? Dobra, udało mi się zrobić e, pierwszy poziom w jedenaście minut. Pokonani wrogowie osiemdziesiąt dwa, odniesiono obrażenia pięćset siedemdziesiąt, wyrządzone szkody sto dwadzieścia. No w sumie całkiem nieźle, chociaż te i nie ma ruchy. Nie mamo ruchy, dziwne trochę, no dobra, ale zrobimy sobie właśnie jeszcze jedną y, misję, mianowicie na drapaczu chmur. Skoro tak szybko poszło.
O, kogo ja widzę?
O, Elastyna. Elastyną gramy?
Łap się tych zaczepów, a pozwolą ci przeskoczyć na drugą...
C.
Dokładnie tak. Huśtaj się, dziewczyno, huśtaj się!
A mama ostrzegała, że życie nie jest usłane różami.
Nimi z daleka mo... Nie można z daleka atakować.
Chcesz usunąć tych gości ze swojej drogi?
F.
Wciśnij ten przycisk, aby schwytać ich z dużej odległości.
Fajnie.
Ci goście nie wróżą nic dobrego.
No wiadomo. Gdzie jest Elastin? A mogę złapać ten helikopter. Hmm. Bardzo chętnie bym złapał. Aha, złapałem się tego, policyjnego. Ale wolałbym się złapać tamtego i tak go szarpnąć. Byłoby fajnie. Q. Aha.
Eliminowanie oprychów to niezły sport. Chodźcie, tchórze!
Dobra, ja z daleka wolę. Jak już elastyną gram. Wow!
Nie ma co, to ich załatwi.
To z myszki takie coś mogę robić też. Dobry. No. Okej.
Uff.
Aha, bo to specjalne umiejętności mi się chyba też ładują. W związku z tym.
Nie ma to jak miłe spotkanko.
Słuchaj, dziewczyno, twój zasięg zapewnia ci przewagę, nie?
Uhu.
Użyj swoich mamocnych ciosów. Wciśnij ten przycisk, aby włączyć swoje mamocne ciosy.
Dobra, wejście mi robi.
Jak ja się w to wpakowałam?
Patrzcie teraz. Ho, ho. Ale wejście było dobre. Ja bym mógł tą elastyną całą grę przejść w sumie.
Chodźcie, tchórze!
Jest lepsza niż... Yy, niemamocny. Eee, dobra. No muszą mi jacyś przyjść.
A mama ostrzegała, że życie nie jest usłane różami.
No, można też tak.
Dlaczego kobiety zawsze muszą sprzątać po facetach?
No nie wiem, taka kolej rzeczy.
Nie doceniacie siły wściekłej kobiety.
No, twardzielu.
Odblokowałem element premiowy, fajnie wiedzieć. Jak był gdzieś na wierzchu, to, to czemu bym go miał nie odblokować?
Nie ma co, to ich załatwi.
Pełno tutaj
Dokąd ja idę?
tych y, z życiem rzeczy. Eee, musiałbym tu chyba skoczyć.
Ci goście nie wróżą nic dobrego.
Ła! Już się nagle jakiś pojawił. Ha. No. No to co mam z tej lampy się rozhuśtać? Już teraz nie kumam. Już miałem, byłem na tej lampie. Mm, mm, mm. Nie spodoba mi się to, że tu granat poleciał. Chowam się za tym kartonikiem. Te kartony są tak jak na dobre i na złe. Eee! Rozhuśtaj. No, miałeś złapać tamtą lampę. Ajejej. Już wiem, o co chodzi. Tylko muszę mieć... No. Skocz na ten karton tutaj. Przecież skok... Ała! Ale zgówniane tutaj to. Bujać się. No łap się tej lampy. A może jeszcze tamtej mam złapać? Eee,
Powinni być bardziej elastyczni.
to nie jest głupie. Ha, ale frajer. No, prawie się złapał. Ła. Ile on tych granatów rozstrzeliwuje? Masz. O, dobra, jestem na górze. Ładnie się to udało. Właśnie trzeba korzystać z tego, że elastyczna jest kobita. I uderzać już z daleka. Jeżeli jest taka opcja, to jak najbardziej trzeba to robić.
Eliminowanie oprychów to niezły sport.
No co ty nie powiesz?
No, twardzielu.
Uhuhu. Double, double,
Ci goście nie wróżą nic dobrego.
double shot. Dobra, gdzie mam teraz?
Jestem niezła.
Się powystrzelałem tutaj ładnie.
Urządzimy chłopakom imprezę z fajerwerkami.
Kur. Pewnie. Ła!
Au!
Ła, to już bolało.
No, twardzielu.
Ty. Żmijo.
Muszę się tam dostać.
Trzymiem się. O, o, za nami leci Pencilki.
Nie będę się przejmowała takimi drobiazgami.
Eee...
Ci goście nie wróżą nic dobrego.
Dobra.
Rozejrzyjmy się, może dostrzeżemy coś optymistycznego. Chowacie się przed słabą kobietą, chłopaki?
Jeszcze ktoś?
Damy mają pierwszeństwo. Muszę bardziej uważać.
Shit. Shit, shit, shit. To jest pewny, pewnie jakaś taka opcja, że miałbym go ściągnąć na dół chyba, nie?
Nie będę się przejmowała takimi drobiazgami. Rozejrzyjmy się, może dostrzeżemy coś optymistycznego.
F było chyba złapanie.
Powinni być bardziej elastyczni.
O! Właśnie. Ups.
Ci goście nie wróżą nic dobrego.
Dobra, udało się. Bardzo dobrze. Dziób.
Nie doceniacie siły wściekłej kobiety.
Już wy tutaj po dwóch tylko skaczecie, nie? Dobra. Jeszcze coś wybuchło przy okazji. Tak, chybli.
Dobra jest.
Drugi. Dwa elementy premiowe aż odblokowałem.
A już się bałam, że będzie nudno. Urządzimy chłopakom imprezę z fajerwerkami. No, twardzielu.
No ty.
Jestem niezła.
Ha! Mogę sobie jeszcze go łapać w powietrzu. Bez kitu.
Eliminowanie oprychów to niezły sport.
Wyłazicie mi? Czy mi nie wyłazicie? Tam jesteś.
Kobieta musi być elastyczna.
Przodem, tyłem. Come on.
Nie doceniacie siły wściekłej kobiety.
Jeszcze jeden. Much more. One much more. I podziękuję panom. Ała, mogę też granat złapać w sumie. Bo granat by chyba na raz dał radę.
Damy mają pierwszeństwo.
Ale dobra.
Skąd to się wzięło? Unikaj tych pocisków!
Unikam.
Strzelasz, frajerze? Ha! Tu bym się nawet mógł schować i on by to mógł strzelać, ale pobawimy się z nim. To są... Wow, to są samonaprowadzające pociski.
Hej, bolało!
Aj, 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 aj.
To nie wróży najlepiej. Au!
Ała! Dobra. Dobra.
Powinni być bardziej elastyczni. Nie ma to jak miłe spotkanko.
Dobra.
Załapię się na przejażdżkę?
Punkt dla mnie!
Trzymaj się mocno!
E! Chodź tutaj. No nie mogę się złapać siebie, ej. Bez kita. Dobra, trzymam się. Teraz to się muszę trzymać, dobra.
A, muszę to obejrzeć.
Wow, ale żeś...
Dobra jest, wkraczam do akcji.
Ale żeś mi dużo pomógł.
Au!
Au.
Załapię się na przejażdżkę?
Hej, bolało!
O, spadł. Spadł na to. No muszę kamerę zmieniać.
Eliminowanie oprychów to niezły sport.
Fuck. Są. Dobra. Dali mi radę.
Brawo. A mama ostrzegała, że życie nie jest usłane różami.
No nie jest.
Damy mają pierwszeństwo.
Hmm, hmm. Nie ma atakiem.
Ja, a, ja,
A. Elastyna lepsza.
ja, a.
Dobra.
Nie ma co, to ich załatwi.
Jeszcze was tutaj więcej.
Ja, a, ja, a,
Ile was tu będzie?
a,
Dobra, chyba was tutaj pobiłem jak należało.
ja.
Aha.
Dobra jest.
Co to miało być w ogóle? A, dobra. Zajarzyłem.
Ja!
Zajarzyłem. Dzięki.
Nie ma to jak miłe spotkanko.
Super moc.
A tak rzadko się gimnastykuje. No, twardzielu.
I co teraz?
Ja! A! Ja! A!
Jeszcze? Dobra. Tak was tu tylu.
Jestem niezła.
No, twardzielu.
Was tu to trzeba obijać mordy wam jak wlezie. Ale was tu jest.
Ha, tylko bez taryfy ulgowej, panowie.
O. Wow. Ale menda. Mnie wbili tam. Co za mędy. Ja w to nie wierzę.
O, muszę to obejrzeć.
Nie, jeszcze tu.
Dobra jest, wkraczam do akcji. Au! Chodźcie, tchórze!
No. Co z tą kamerą?
Chowacie się przed słabą kobietą, chłopaki? Brawo.
To jest bieda, nie? Siemanko.
Na twoim miejscu bym tego nie robiła.
Wyrzucam ich pojedynczo. Niech lecą. Ha!
No, twardzielu.
Ha! Ha! Co za parówki? Ja nie wierzę.
Nie ma co, to ich załatwi.
Nara. Ale kampie.
Chodźcie, tchórze!
Już, już. Tak. Teraz i tak samo mogę wydziobać. Kolejni.
Eliminowanie oprychów to niezły sport.
Kolejny. Kolejny.
Jestem niezła.
Kolejnych dwóch. Nimi można wrzucać kolejnych i kolejnych, ci, którzy przyłażą, po prostu lecą do przodu i tyle.
Jestem niezła.
Boom. Wyrzucamy. Ha! Jak kaczki.
Powinni być bardziej elastyczni.
I kolejny.
Hija!
No. Pobici wszyscy.
O, muszę zobaczyć ten film.
Też muszę zobaczyć inwazję.
Ha, tylko bez taryfy ulgowej, panowie.
Wow! Wow! Dobra, wiecie co? E, na razie wystarczy. Do zobaczenia wkrótce w kolejnym odcinku z serii e, Iniemamocni.
O, muszę to obejrzeć.
Na razie.